Cześć. Jesteśmy teraz w ciekawym momencie dziejowym. Do premiery Pad of Exile zostało kilka tygodni i człowiek musi się czymś zająć. Przy ogólnych poszukiwaniach tego, w co możemy zagrać, żeby się tak trochę przygotować do Pad of Excel 2, zauważyłem na Twitchu, że taki streamer SingSing, Sing, którego oglądam od bardzo dawna, gra w taką grę jak Drowa Forsaken King. I już oglądając tego streama, podejrzewałem, że to będzie gra, która może mi się spodobać, no bo jest to izometryczny RPG z trochę akcyjną walką. Więc po chwili oglądania tego streama stwierdziłem, że kupię tę grę, no bo to jest dosyć tania gra, bo to jest inny który jest stworzony przez niemieckie studio just 2 które swoją drogą, z tego co widziałem, składa się z sześciu osób. I powiem to od razu na wstępie. W tym roku miała premierę kilka RPGów, takich jak Vanguard, Dragon's Dogma, Metafora Fantasio, czy też remake Final Fantasy VII. I w oczach ogólnej publiki pewnie to te gry będą walczyły o miano najlepszej gry RPG, która miała premierę w tym roku. Natomiast moim zdaniem... Drowa Forsaken King. W momencie nagrywania tego filmu, czyli w połowie listopada, jest najlepszym RP'em, jaki wyszedł w tym roku. I jest to u mnie poważny pretendent do miana gry roku 2024. Uważam, że ta gra jest po prostu niesamowita. I to nie jest gra perfekcyjna, ona ma swoje wady, ale jest to dla mnie oddech świeżego powietrza po przejściu Dragons Dogma 2 i Velgarda, którego potrzebowałem, który przypomniał mi, jak można robić dobrze rpg Można to powiedzieć krótko: Drowa to jest Gothic 2D. I jeżeli jesteście prawdziwymi Polakami, to powinny można wystarczyć i w tej chwili powinniście się udać na Steam i kupić tą grę. Ale jest 2024 rok i może to wymaga przypomnienia w czym Gothic był tak niesamowity i w czym przez rozszerzenie jest niesamowita droga. Więc opiszę dokładnie o czym ta gra jest i co się w niej dzieje. I zaznaczam to już teraz, bo gdy będę opisywał tą grę to na pewno zauważycie jak ona jest podobna do Gothica i twórcy tej gry się z tym nie kryją. Oni często w wywiadach mówią, że oni są wprost zainspirowani Gotikiem. i biorąc pod uwagę to, że to studio jest z Niemiec, to nie zdziwię się, że oni na naprawdę konsultowali design ten gry z kimś z oryginalnego teamu Gotika 1, bo tak bliźniaczo podobna ta gra jest do oryginalnych Gotików. Natomiast pomimo tego, że ona jest podobna do Gotika, to też w bardzo inteligentny sposób rozwija systemy względem Gotika i rozwija je moim zdaniem na plus. No ale żeby nie przedłużać, czym jest zdrowa Forsaken King? Akcja tej gry dzieje się w takim trochę słowiańsko-celtyckim settingu. Na samym początku rozgrywki jesteśmy przetransportowani do Drowy, czyli odciętej od świata murą śmierci, krainą, która znajduje się na ruinach zniszczonej cywilizacji. I tu wyraźnie widać, że ta cywilizacja jest inspirowana kulturą rzymską, więc można powiedzieć, że setting tej gry to trochę taki spin na celtycko-słowiańskich barbarzyńców znajdujących się na ziemiach wcześniej podbitych przez Rzymian. No, fabuła tej gry jest bardzo prosta. Na początku rozgrywki dostajemy jeden cel. Mamy magiczny kamień, który musimy zanieść do druidów. I szybko dowiadujemy się, że takich druidów można znaleźć w jednym z dwóch miast, które znajdują się w tym świecie. I podczas rozgrywki musimy wybrać sobie, do którego miasta chcemy dołączyć. I obydwa te miasta mają różne cele względem tego, co chcą zrobić. Jedno z tych miast chce za wszelką cenę wydostać się z tej krainy, a drugie chce przejąć kontrolę nad tą krainą. No i w zależności od tego, który obóz wybierzemy, to będzie się różniła trochę fabuła. Nie chcę tutaj wchodzić jakoś mocno w szczegóły, żeby nie spolerować. natomiast mogę ogólnie powiedzieć, że fabuła tej gry jest po prostu okej. Okay. Jest tutaj parę ciekawych zwrotów akcji, natomiast jeżeli ktoś szuka jakiejś głębokiej historii, to raczej tutaj nie znajdzie. Nie oprócz głównego wątku mamy tutaj całą masę sidequestów, które możemy wykonywać w tych dwóch miastach i ogólnie w lokacjach pobocznych w tym otwartym świecie. Które też mają swoje wątki, ale też nie są one czymś niesamowitym. I struktura tej rozgrywki jest bardzo mocno open worldowa. Mamy ten główny wątek, ale właściwie. Możemy robić co chcemy. 95% tej mapy, na której się znajdujemy, jest możliwa do eksploracji od samego początku. Jest tylko kilka miejsc, do których nie można się dostać, bo są zablokowane głównym wątkiem, albo nie mamy jeszcze odblokowanej odpowiedniej umiejętności, która pozwoli nam się tam dostać, ale do większości miejsc można ostać się od razu. To wiąże się z grafiką, która jest w tej grze, no bo mamy tutaj całkowity Pixel art, na którym w wielu miejscach można naprawdę zawiesić oko. Mapa jest stworzona świetnie i na uwagę zasługuje tutaj gęstość tego, jak te elementy są rozmieszczone. To jest całkowicie ręczne stworzony świat i gdy otworzymy już mapę w tej grze, którą musimy sobie kupić od sprzedawcy za złoto, to do większości miejsc, które możemy widzieć na tej mapie, można się dostać. I tego jest tutaj naprawdę sporo. Jest pełno jaskiń, krypt, świątyń, obozów, lokacji pobocznych, lasów, które można eksplorować. I te lokacje są naprawdę różnorodne i w ciekawy sposób skonstruowane. Właściwie nigdzie nie widziałem tutaj jakichś takich pustych przestrzeni, które często można znaleźć w takich pizzeratorowych grach. Naprawdę widać tutaj, że masa pracy poszła w to, żeby w ciekawy sposób zapełnić ten świat. No i co jest tu Tutaj tym elementem, który powoduje, że moim zdaniem ta gra jest tak niesamowita, no, powiedziałem, że fabuła w tej grze jest taka, no, mocno średnia. No, a przecież to jest RPG. O rpg ze średnią fabułą wypowiada się w takich superlatywach? Tak, bo to, co ciągnie tą grę, to mechaniki rozgrywki. Tak, powiedziałem wcześniej, ta gra inspiruje się I Te inspiracje nie sprowadzają się do tego, że fabuła jest trochę podobna, albo że jesteśmy też tutaj zamknięci w czymś w rodzaju magicznej bariery. To objawia się też w progresji naszej postaci. Gdy zaczynamy grać w tą grę, jesteśmy niesamowicie słabi. Większość potworów, z którymi walczymy, to jest ogromne wyzwanie. Gdy napotkamy na drodze bandytów, którzy chcą nas okraść, próbujemy się postawić, to dostajemy tutaj od razu po głowie. Większość lokacji, pomimo tego, że jest to otwarty świat, jest dla nas niedostępna z prostego powodu, jesteśmy na nie za słabi. Jeżeli walczymy z grupą przeciwników, przeważnie mamy tutaj przerąbane, bo nie mamy jeszcze dobrej zbroi, dostajemy dużo obrażeń. I ciężko jest nam w ogóle zaatakować. Jeżeli trafimy na jakiegoś naprawdę ciężkiego przeciwnika, to na nie zostaniemy z, przez niego złanszotowani. Po prostu na tej mapie giniemy, jeżeli się zapuścimy w niebezpieczne rejony, na które nie jesteśmy jeszcze gotowi. Bo nie ma po prostu ekwipunku ani poziomu w postaci, żeby tam pójść, bo po prostu zginiemy. Nie ma tutaj żadnego skalowania, wszystko jest statyczne, nic się nie respawni. To jest old progresja, wzięta prosto z Gotika, która działa tutaj niesamowicie. To jest dokładnie to samo uczucie, jak graliśmy pierwszy raz w Gotika i zaczynaliśmy bicia. Tutaj zaczynamy od bicia szczurów, stajemy się stopniowo coraz mocniejsi. Możemy eksplorować dalsze lokacje, do których wcześniej nie mieliśmy dostępu, bo stopniowo budujemy moc naszej postaci. Szukamy tutaj miejsc, gdzie możemy zdobyć jakąkolwiek część ekipunku, albo zdobyć złoto, żeby kupić trochę lepszy kipunek, żeby znowu przejść do tych lokacji, do których nie mogliśmy dostać się wcześniej. To koło napędowe powoduje, że rozgrywka w drowie jest niesamowicie satysfakcjonująca. I drowa w wielu elementach idzie jeszcze dalej, żeby rozwinąć te stare, gotikowe systemy. Pierwsze to to, w jaki sposób działa tutaj walka. No to jest wymuszone trochę tym, że mamy tutaj rzutki zometryczne. Mamy tutaj pasek staminy, który umożliwia, Możliwia nam na wykonywanie ciężkich ataków, które robią więcej obrażeń, i na wykonywanie takiego sidestepa, który jest tutaj dodge ma my frame. Zarówno my, jak i wrogowie mamy też pasek poise, który po przełamaniu powoduje krótkotrwały stan, który daje nam opening do atakowania. Ale, żeby zbić ten poise, musimy cały czas atakować, bo gdy nie atakujemy wroga przez chwilę, to ten pasek zaczyna mu się odnawiać. I to też pokazuje, że prostota jest złotem. Ten system działa w banalny sposób, ale jest tak niesamowicie satysfakcjonujący w rozgrywce. Ta gra jest wprost zainspirowana tym, w jaki sposób działa walka w Dark Souls. Musimy być cały czas w natarciu, żeby przełamać poise. Wykorzystywanie do drola, do unikania ataków przeciwnik w taki sposób, żeby je kontrować jest tutaj optymalną strategią. Mamy tutaj spacing, dobrze zrobione hitboxy na większości ataków. Walka jest satysfakcjonująca, nawet ma dobrze zrobione audio. Ja chciałbym, żeby game developerzy zagrali w tą grę i zobaczyć, jak Prosto można stworzyć system walki, który jest satysfakcjonujący. Nawet z tym, że mamy tutaj ograniczenie do trzech tych sidstepów, no z lekkimi zbrojami możemy mieć ich pięć, ale to ograniczenie nadaje tutaj głębi tego gameplay'u, że musimy cały czas myśleć nad tym, ile mamy staminy, ile ataków w danym, danym paternie przeciwnika możemy uniknąć, jak znaleźć opening, jak cały czas być agresywny, żeby przełamywać pois. Ten system jest prosty, ale jest niesamowicie angażujący walka w tej grze to jest czysta przyjemność. I to też jest podbudowane tym, że jest tutaj spora różnorodność movesetowa w przeciwników, z którymi walczymy. Z jednej strony są tutaj potwory, gdzie, gdzie właściwie każde monstrum, z którym walczymy ma trochę inny moveset i są nawet zrobione specjalne grupowe movesety, gdy walczymy ze specyficznymi grupami przeciwników. To z drugiej strony mamy przeciwników humanoidalnych, którzy używają tych samych umiejętności, do których my mamy dostęp. Więc to działa podobnie trochę jak fantomy z Dark Souls, gdzie każdy NPC jest jakby wersją naszej postaci, z którą możemy Walczyć i później idzie to jeszcze dalej, gdy walczymy z bossami, na przykład takimi jak walki na arenie, gdzie są zrobione rzeczywiście customowe ataki, które bossy mogą używać, albo już z najcięższymi przeciwnikami, takimi jak golemy albo sandwormy, które znajdujemy w głębokich jaskiniach. Mamy tu świetny system walki i dobrze zrobionych przeciwników. To jest to, czego potrzeba, że walka była satysfakcjonująca. I dalej, jeżeli chodzi o rozwój postaci, mamy tutaj trzy statystyki: siłę, zręczność umysłu. Siła zwiększa po prostu nasze zadawane obrażenia fizyczne. Zręczność zwiększa, Naszą szansę na trafienie krytyczne, a umysł zwiększa nasze obrażenia magiczne i bazową ilość paska Focus. Pasek Focus to jest taka quasi mana w tej grze. Wszystkie specjalne umiejętności, które możemy używać w tej grze, opierają się właśnie na tym pasku Focusa. Działa on w taki sposób, że podczas walki, gdy trafiamy i nie jesteśmy trafiani, ładuje nam się właśnie ten pasek i możemy go wykorzystywać na wykonywanie umiejętności. Te umiejętności też są bardzo różnorodne. One różnią się też pomiędzy typami broni, których jest tutaj też kilka, ale są też umiejętności uniwersalne i one też mogą wykorzystywane w różnoraki sposób do zróżnicowania naszej strategii podczas walki. Są umiejętności bardziej defensywne, które umożliwiają nam wykorzystywanie tego paska. dodatkowy dodrżol, są umiejętności, które pozwalają nam ogłuszyć przeciwnika, są umiejętności, które są lepsze do kontroli tłumu. No i jest tego sporo i jest w czym wybierać. Dodatkowo w pewnym punkcie historii, chyba w czwartym akcie, na ostatnią, jedną trzecią gry dostajemy dostęp do magii. To też działa podobnie jak w 1, gdzie, gdzie magię możemy używać tylko ze zwojów, które znajdujemy na otwartym świecie, a taką stałą magię, którą możemy używać Dostajemy właśnie dopiero, gdy dostaniemy runstone I ten runstone pozwala nam na, na nauczenie się czarów. I tych czarów nie ma tak dużo jak umiejętności specjalnych, natomiast też jest z nich pewna różnorodność. Są czary do crowd controlu, są czary, które wprost nas buffują i tego typu magię właśnie stosowałem głównie w moim przejściu, gdy grałem pierwszy raz na dwuręczne topory. Jest też magia wprost ofensywna, po którą też można się pewnie zbudować, jeżeli zaczęlibyśmy wcześniej inwestować w statystykę umysłu. Co jest także możliwe, bo w przeciwieństwie do gotika to, czy możemy założyć daną część ekipunku jest. Ustalenie nie przez specyficzną statystykę, którą levelujemy, tylko przez sumę tych statystyk. Więc, nawet gdybyśmy na początku maksowali umysł, po to, żeby później zmienić się w maga, to moglibyśmy używać innych broni. Właśnie teraz to testuję na moim drugim przejściu tej gry, gdzie jest właśnie taki build, że idę całkowicie w mind. Co jest to zadaję na początku trochę mniej obrażeń, ale później będę miał, miał dostęp do naprawdę potężnej magii. Mówiąc o rodzajach broni, mamy tutaj cztery rodzaje broni do walki wręcz: włócznie, miecze, sztylety i topory, które różnią się pomiędzy sobą movesetami, zasięgiem. I tym, do jakich specjalnych umiejętności mają dostęp, no i mamy też broni zasięgowe, tak jak proce i łuki. I rozwój umiejętności walki też działa po hmm. w Gothicu. gotiku. Każdy typ broni ma trzy poziomy mistrzostwa, który zmienia nasze animacje, szybkość ataku, nawet zmienia się trochę postura naszej postaci, w jaki sposób ona trzyma daną broń, gdy nauczymy się tego wyższego poziomu skilla. I mają też trzy umiejętności pasywne, które są specyficzne dla danego typu broni, które tak jeszcze bardziej odróżniają te bronie pomiędzy sobą. I tak samo w gotiku nie możemy się nauczyć tych umiejętności od razu, musimy sobie znaleźć trenera. Żeby nauczyć się takich umiejętności, musimy wydać te punkty nauki, które również wydajemy na zwiększenie naszych statystyk. I tak samo te punkty nauki wydajemy też na skile poboczne, takie jak skórowanie potworów, alchemia czy też kowalstwo. Bo w tej grze możemy też sami wykonywać przedmioty. Mamy tutaj różnego rodzaju sidła, pułapki, bomby, której możemy rzucać przeciwników, eliksiry do buchowania się. Są nawet eliksiry, które permanentnie zwiększają nasze statystyki, gdy dany item, który znajdziemy na otwartym świecie, przerobimy właśnie w taki eliksir. Dzięki czemu zamiast dostania jednego punktu na jej statystyki, Dostajemy trzy punkty statystyki. To działa dokładnie tak samo w tylko dwójce. Mamy tutaj możliwość samodzielnego kraftowania strzału, możliwość samodzielnego kraftowania mikstur, kraftowania leczenia. Jest też nawet gotowanie, które jest specyficzną mechaniką, która działa trochę inaczej od klasycznego leczenia, bo takie przygotowane jedzenie działa w taki sposób, że dostajemy pasywną regenerację, która uruchamia się tylko wtedy, gdy stracimy rzeczywiście trochę życia, i ten buff jednocześnie daje nam jakiś dodatkowy bonus. Więc to jedzenie możemy sobie po prostu zjeść, i podczas eksploracji i walki pasywnie jesteśmy powoli. I leczeni. To też działa świetnie, bo pomiędzy walkami nie musimy się do końca martwić używaniem tego aktywnego leczenia, tylko możemy używać to pasywne leczenie. I to działa w świetny sposób. Taki rozdział leczenia na leczenie pasywne i aktywne, bo to pozwala na rozpoczęcie każdej walki na wysokim pułapie życia i wykorzystywanie aktywnego leczenia rzeczywiście aktywnie. No i ostatnim elementem tej układanki są akcesoria, które możemy sami stworzyć, używając właśnie kowalstwa, albo po prostu znaleźć podczas eksploracji tego otwartego świata. Też ta eksploracja to zasługuje na jeszcze większą uwagę to w jaki sposób możemy eksplorować ten świat. Jest wprost powiązane z tym, jak rozwija się nasza postać. To rozwój naszej postaci jest wprost powiązany z tym, jak daleko możemy się zapuścić, że tak powiem, w dzicz tego świata. I tutaj jest naprawdę masa ukrytych rzeczy. I wnikliwa eksploracja tego świata pozwala zdobyć naprawdę unikatowe przedmioty, które całkowicie mogą zmienić nasz sposób grania. I to, wszystko, co wymieniłem, ta brutalność tego świata, to w jaki sposób rozwija się nasza postać, te mechaniki walki, to stanowi świetną miesiąkę, która mnie niesamowicie wciągnęła na te 30 godzin, które spędziłem na pierwsze przejście tej gry. I rzeczywiście ta gra na pewno nie jest prosta. Zwłaszcza jeżeli ktoś nie gra wcześniej Gotika i nie jest przyzwyczajony do czegoś takiego. No, w tej grze jeżeli za wcześnie trafimy na grupę przeciwników to jest to dla nas wyrok śmierci. Jeżeli trafimy na, na jednego trochę mocniejszego potwora to najprawdopodobniej zabije nas na dwa uderzenia. Na pewno wymaga to odpowiedniego mindsetu, ale tego typu mieszanka gameplayowa to jest coś czego ja zawsze szukam w grach komputerowych i rzeczywiście ja jestem chyba przedstawicielem dokładnie tej widowni dla której ta gra została zrobiona. I to z, na pewno stąd też się bierze że mój entuzjazm wobec tej gry. No ale to jest to sprzężenie zwrotne, które tak nie wciąga w tego typu grach, że eksploruję jakąś daną lokację, trafiam na jakieś miejsce, na które wyraźnie widzę, że jestem jeszcze za słaby, cofam się, próbuję zrobić się silniejszy, eksploruję to miejsce i znajduję kolejną rzecz w tym miejscu, która powoduje, że staje się jeszcze silniejszym, mogę eksplorować kolejne miejsce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest w tej grze też kilka elementów, które trzeba powiedzieć, że działają w trochę wątpliwy sposób. Wspominałem już tutaj o fabule, która rzeczywiście jest średniawa i ja wiem, że to może być dla wielu ludzi problem. Ja w tego typu, że nie jestem szczególnie zainteresowany fabułą, tylko progresją mojej postaci. Kolejną trochę wątpliwą kwestią jest to, jak działa tutaj ta mechanika tego prawego przycisku myszki. A mamy tutaj coś takiego, że gdy mamy tutaj ten rzut izometryczny, to ten art trochę się nakłada na nasze pole widzenia, i w tej grze jest to rozwiązane w taki sposób, że gdy wciśniemy prawy przycisk myszki, to odsłania nam się taka lupa, która umożliwia nam widzenie trochę przez ściany, żeby zobaczyć to, co rzeczywiście znajduje się za, tą dan za tym danym artem. I tak samo ten prawy przycisk myszki jest wykorzystywany do odkrywania ukrytych elementów na mapie, takie jak na przykład ukryte przyciski. I często jest na przykład tak, że musimy prawym przyciskiem myszki znaleźć dany przycisk na ścianie, odkryć go. I dopiero wtedy możemy go kliknąć. To w w pewien sposób jest ciekawe, że musimy w taki sposób to odkrywać, natomiast uważam, że mogłoby to działać trochę lepiej z tym odkrywaniem tych przenikających tekstur. Dalej, eksploracja. Jestem ogromnym fanem eksplorowania tej mapy i uważam, że ona jest świetnie zrobiona, jest bardzo dużo rzeczy do znalezienia. Natomiast na pewno może się nie podobać to, w jaki sposób jest tworzona struktura tej mapy, gdzie mamy coś takiego, że że tak, znajdujemy, musimy znaleźć te labirynty na tej mapie, które są naprawdę czasami ciężko ukryte, żeby znaleźć jakieś przejście do danej lokacji. Ale bardzo ciężko jest coś takiego, że powrotem jakby z tej danej ścieżki pobocznej jest taki jakby zeskok. A w tej grze niestety nie ma czegoś takiego jak wertykalne poruszanie się po mapie i musimy. I gdy zeskoczymy z tej danej półki, to nie możemy się znowu na nią wspiąć. No moim zdaniem byłoby lepiej, gdyby to działało na takiej zasadzie jak drabiny z Lotboa, na przykład, że. Gdy już odkryjemy to dane przejście, to możemy się przez nie wrócić. No ale jest to pewna decyzja designowa, która mi osobiście jakoś tak mocno nie przeszkadza. Natomiast, natomiast może być to denerwujące, że rzeczywiście nie możemy się spiąć na taką daną półkę. I ostatni mój gripe z tą grą, który jest taki trochę już mniejszy, to to, że raz, że może to będzie lekki spoiler, ale uważam, że, że nie ma w tej grze satysfakcjonującego ostatniego bossa, co zresztą jest trochę plagą Gotików. Natomiast tutaj broni się trochę nagratnym tak faktem, że jest w tej, że naprawdę jedna mega ciężka lokacja, która wymaga 100% tego przygotowania, że w ogóle spróbować ją zrobić i polecam sobie spróbować zrobić tą lokację. I dwa to to, że nie można w klasycznym Gothicowym stylu wytłuc przeciwnego obozu przed końcem fabuły. <laughs> to już taka naprawdę mini wada, Bo chciałem w klasycznym Gothicowym sposobie spróbować zrobić eksterminację przeciwnego obozowi, ale niestety się nie dało. Mam nadzieję, że kiedyś to spaczyją. No i to są wady tej gry, no. Na pewno nie jest to gra perfekcyjna yy, i na pewno wielu ludzi może boleć to, że fabuła w tej grze jako RPG-u nie wiedzie tutaj prymu. Natomiast mechaniki rozwoju postaci, ogólna atmosfera zagrożenia tego świata i sposób, w jaki odbyła się tutaj eksploracja, która jest wprost powiązana z naszym rozwojem postaci. To, że ta gra naprawdę wymaga od nas myślenia, co często o tym mówię w innych grach, że grając w te nowe gry, odczułem wrażenie, że gra uważa nas za głupków. No, ta gra nie ma dla nas litości, ona naprawdę wymaga od nas myślenia i logicznego kojarzenia fakt. To widać w takich banalnych elementach, jak zagadki logiczne, które są w tych ruinach, które eksplorujemy, że one nie są jakieś niesamowicie ciężkie, ale rzeczywiście wymagają trochę pomyślenia. No, tutaj możemy Mówić wiele, natomiast niech będzie rekomendacją to, że jak tylko skończyłem moje pierwsze przejście tej gry po 30 godzinach, to jedyne o czym od razu myślałem, to to, żeby od razu przejść tę grę drugi raz, wypróbować innych buildów, trochę inaczej zeksplorować mapę, dołączyć tego drugiego obozu. To jest oznaką tego, jak dobra jest ta gra, że od razu miałem tą chęć, żeby przejść tą grę jeszcze raz. Tak, mówię, uważam, że to jest jedna z najlepszych gier, jakie wyszły w tym roku i gorąco zachęcam, żeby sobie ją spróbować, nawet po to, żeby zobaczyć, jak można rzeczywiście zrobić nadal dobrze RPG, a, a nie kopiować. Tą Degrengoladę systemową, która się odbyła w tych nowych RPGach, tak jak w Vel'Gardzie albo w Dragon's Dogma 2, nadal można wykorzystać stare systemy, żeby zrobić nową ciekawą grę. Jestem niesamowicie nahipowany na kolejną grę, która wyjdzie od tego studia. W Drowa, Forsaken King oni pokazali, że naprawdę rozumieją, jak zrobić dobrze system w RPGu. Jestem przekonany, że cokolwiek nowego wyjdzie od tego studia, jeżeli ta gra będzie sukcesem i będą kontynuować, to będzie gra warta uwagi. I to było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, like, subskrybujcie, wbijcie na Twitcha. Właśnie chyba na tym weekendzie będę próbował zrobić bit pod magię w tej drowie, więcej kontentu wkrótce. Do zobaczenia, cześć!